Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie czapkę z papieru. Ja przedstawię tutaj na kartce A cztery. Natomiast aby pasowała ona na głowę, no to potrzebna jest przynajmniej kartka formatu A trzy, czyli taka wielkości dwóch kartek A cztery, no to wtedy wyjdzie nam czapka powiedzmy na dziecko. Natomiast jeżeli chcemy dla osoby dorosłej, no to potrzebna jest jeszcze nieco większa kartka. No więc zaczynajmy. Składamy sobie kartkę na pół, znowu na pół. Teraz na tym przycięciu, które nam wyszło, składamy sobie w trójkąciki. Teraz zaginamy ten kawałek. Odwracamy sobie na drugą stronę i tutaj powstały nam takie różki, które zaginamy. No i ten kawałek tutaj również sobie zaginamy. Odwracamy z powrotem znowu i te różki zaginamy w tą stronę. No i teraz tutaj, jeżeli mamy najlepiej klej jakiś w sztyfcie biurowy, no to można sobie podkleić te różki tutaj. No ja akurat nie mam kleju, więc użyję taśmy klejącej, żeby ta czapeczka w tym, nasz, w tym miejscu akurat nam się nie rozchodziła. I czapeczkę mamy gotową. Tak jak mówiłem, jest to malutka, z kartki A cztery. Dziękuję za oglądanie.